Hej wszystkim! Z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable.
Slowly kisses passing by the river.
To omówienie tak naprawdę dwóch środowych aktualizacji, z tego względu, że nie zdążyłam dokończyć poprzedniej, więc dokończymy ją sobie teraz, a później płynnie przejdziemy do tej następnej, ponieważ one się ze sobą łączą. Dlatego, że dnia dzisiejszego zostały dodane nowe dzikie konie jorwickie, czyli rasy tego oto pana pięknego. Oczywiście pójdziemy je sobie zobaczyć. Powiem Wam szczerze, że tak, ja mam sześćset dwadzieścia osiem Starcoinsów na ten moment i jeśli, jeśli mam być całkowicie szczera, to ja bardzo czekałam na te konie, ale mam do wyboru jeszcze jednego tego albo Anglika, którego nie mam. I teraz generalnie muszę się zastanowić, ym, którego konia bardziej bym chciała. No i myślę, że jak już bym coś kupowała, to... A zresztą zobaczymy. Dobra, chodźcie, najpierw dokończymy te, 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 te. Tu, o, właśnie. Lorraine, możesz naprawić ogrodzenie na pastwisku dla koni? Tiera Einta Enitan próbuje wejść do zabitych deskami budynków. Ja z Ranią sprawdzimy inne tutejsze obiekty. Oki, okidoki. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Mogę tutaj sobie zjechać? Oks. Czyli ja jeszcze nie mam generalnie tych, e, tych nowych koni, bo trzeba tutaj wszystko posprawdzać i porobić, więc fajnie, bo mi nie będzie spoilerować. Mm, I gdzie ja mam to zrobić? Co ja mam tu zrobić? A może to tam gdzieś? Kurczę, nie mam pojęcia. Albo tam, albo tam, albo tam. Czekajcie, bo... Hmm, ja się chyba pogubiłam. <laughs> Ja się chyba zgubiłam tu. Zobaczcie. Nie, bo to tam trzeba jechać. Tam każą. No tutaj coś jest, tak? Czy to... Nie, no to jest... A, dobra, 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 już widzę, już widzę, już widzę. Okej. Aha, trzeba zejść z konia. No nie. <laughs> Budu, budu, budujemy. <clears throat> Czyli chodzi o to ogrodzenie tylko. Ja myślałam, że tam jakieś budynki są <clears throat> do zrobienia. O, jaki duży padok. O luju. Dobrze, że tutaj... Ale tu jest ślicznie, jejku. <clears throat> Wybaczcie chrypkę, ale kurczę, jak tu pięknie. O, wow. Ta rzeka tam w ogóle... O, wybaczcie mój zachwyt, ale naprawdę ja jeszcze tego nie widziałam i nie miałam okazji pojeździć po tym lesie, więc w ogóle sam ten padok jest przecudowny.
I już wiem ogólnie, że będę tu mieć stajnię. No nie ma innej opcji, żebym nie miała. To jest najpiękniejszy teren, jaki zbudowali do tej pory, moim zdaniem. Pomimo tego, że ja dopiero tak na niego, wiecie, patrzę. O, jakie tu będą ładne zdjęcia. Yy, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze? Tu gdzieś powinno być. Czy ja mam to otworzyć? Nie mam tego otworzyć. Dobra. A, tam jest, okej. Widzę, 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 widzę. Sowa! Wiecie, że ostatnio jak byłam w stajni, to na hali właśnie latała sowa? Daju się jej przestraszył początkowo, a później już było oki. Pierwszy raz w ogóle w życiu widziałam sowę tak blisko. <clears throat> Latała o, zaraz, zaraz nam nad głowami, więc śmiesznie. Dobra, tutaj nie. Chyba za tym drzewem będzie, co? Kurczę, ciężko mi powiedzieć, bo to jest wielkie drzewo. <laughs> A, jest, dobra. I całe szczęście to będzie szóste. Warunki spełnione. Co to? Co to jest? Okej. Jezu, jakie to jest piękne i straszne zarazem. O! Co? Ja chcę to dotknąć jeszcze raz. Czemu on do mnie podszedł w ogóle? Co tu się właśnie wydarzyło? W ogóle patrzcie, jaka ta mapa jest ładna tu. Dobra, patrzcie, wy pewnie już to widzieliście dawno, a ja tu się zachwycam, ale what? Co tu się wydarzyło? Co to za lejeń? Jakiś w ogóle taki dziwny, on był chyba ślepy. Bo wiecie, te zwierzątka... Ej, to nie tu, to tam. Już wiem, że będę się gubić po tym terenie na sto procent. Chyba że go jakoś tak będę tutaj... Nie no, jak będę mieć stajnię, to na pewno będę go odwiedzać często. Bo nie ma innej opcji. O, tu, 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 czy tu, tu, nie, tu, dobra. Okej, miasteczko jest, dobra. Ale lagi są straszne. Masakra. Dobra, ale z tym... Lorraine, wszystko w porządku? Jesteś blada jak ściana. <laughs> Chodź, chodźcie tutaj wszyscy, żebyśmy mogli zakończyć tę wyprawę. Dobra, dobra, dobra. Lorraine, jak prace nad pastwiskiem dla koni? Miałaś jakieś problemy?
Mm, widziałam coś w lesie. Całkiem możliwe, ale gdy ktoś jest tak bardzo zmęczony, to umysł może mu płatać figle. Może ci się wydawać, że w lesie patrzą na ciebie setki oczu. Tak czy siak, udało się. Dotarliśmy do posterunku Sekwoi. Teraz jesteśmy na skraju dzikiego lasu. Ale nie jesteśmy tutaj dla zabawy. Musimy być czujni i uważnie obserwować las. Jako strażnicy z Jorviku mamy swoje obowiązki. W końcu jesteśmy protektorami natury. Bierzmy się do pracy. Mamy sporo do zrobienia. Odpocznijmy trochę. Resztą zajmiemy się rano. Spałaś całą noc? Aha. Pracowałaś na posterunku Sekwoi. Przenocowałaś! Aha, to ja nie wiedziałam. <laughs> Dobra, w porządku, niech mu będzie. To tylko ja coś tam chyba zgliczowałam, za szybko kliknęłam. Eee, Jajk Kamień, Astrid i Józef też już są z nami. Posterunek zaczyna tętnić życiem. Wow, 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 fajnie. Grupa naprawdę Ci ufa. Okazała się świetnym członkiem zespołu w obliczu niebezpieczeństwa i niepewności. Chcemy zrealizować mnóstwo planów na posterunku. Powinnaś porozmawiać ze wszystkimi i zobaczyć, co mają do powiedzenia. Balun! Balun! Czyli to będzie nasz transport do domku. Do innych stajni raczej, bo domek będzie tu. Tak myślę. Dobra, co ty masz do powiedzenia? Lorraine, udało nam się! Wyruszyliśmy do dzikiego lasu i dotarliśmy tutaj w jednym kawałku. Mniej więcej. Nasza przygoda dobiegła końca, ale twoja jeszcze nie. Widziałam, jak patrzysz na jezioro. Co według ciebie jest po drugiej stronie? O, jestem nim podekscytowana. A kraniec dziczy nie jest wystarczająco magiczny? Te dźwięki, zapachy, igły sosnowe chrzeszczące pod stopami. Wyprawa strażników już się skończyła, ale coś czuję, że twoja jeszcze nie. No, dobra, to idziemy dalej. Ale miałam dreszcze, jak ona to mówiła. Ła! Czy tam coś jest? Nie. Ło, ale tu jest pięknie. Dobra, idziemy dalej. Tu będą jakieś wyścigi z tego. Ło, tu są już te nowe konie, to ja zaraz sobie je najpierw zobaczę. O, cześć śliczności. Wiem, że jeden jest w aplikacji, także to, to na pewno. Tu mamy tego pięknisia. Właśnie to jest chyba ten, który mi się podobał z nich wszystkich najbardziej. Już są ludzie, dobra. Ten jest super. Naprawdę ten jest przepiękny. Ale też odcień taki ma właśnie jak już tego, którego mam. No ten jest cudowny. Lecimy dalej zobaczyć. Mm, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tutaj. Jakie zielone oczyska! Aż takie mega nienaturalne chyba trochę. <laughs> Tak mi się wydaje, ale generalnie bardzo, bardzo ładny. Spysia. Bardzo śliczny. Tutaj masz jakie... No okej, masz pręgę grzbietową taką delikatną. Ten jest też strasznie fajny. Właśnie, tylko że jego maść mi się bardzo z hucułkiem kojarzy. Też pręga grzbietowa jest. No, śliczny. I szkoda, że mają tutaj te białe takie. I na tyłku chyba też on ma, co? No, no nie wiem. <laughs> Dobra, ten?
Miodowe oczy ma, okej. Jakie różowe chrapusie tu na końcu! Słodziak. No i te paseczki. No dobra, okej, wygląda spoko. No i tutaj ten, który wygląda jak Starshine. Zupełnie jak Starshine. <laughs> Tylko inna postura, no i, i praktycznie to samo. Także, czy ja wiem? Chyba jakbym miała kupować już to teraz nie takiego, który ma coś z innych kolorów w sobie. No kurde, chociaż ten mi się strasznie podoba. I teraz nie wiem, czy ten, czy Arab. Będę się musiała mega zastanowić, bo naprawdę, słuchajcie, nie mam pojęcia. Tego niebieskiego, na pe-, tego biało-niebieskiego na pewno nie, no bo mówię Wam, że to już tak mm, jakoś, no nie wiem, Starshine jest tylko jeden. <laughs> Także to, to by było na tyle, jeśli chodzi o te nowe konie. No i tak jak mówię, jest jeszcze w aplikacji ten, który wygląda jak ten z tą czerwoną grzywą dla odmiany. Hej, hej, <clears throat> dotarłaś tutaj razem z pozostałymi strażnikami? Musisz być bardzo odważna. <clears throat> Ech, Lorraine pewnie cały czas chowała się za innymi. Nie bądź taka, Astrid. Rowan uważa, że gdyby nie Lorraine, nie daliby rady. No dobrze, masz rację, przepraszam za moje słowa. Trochę wariuję przez to wszystko. Nie było aż tak źle. Alonso w mgnieniu oka oczyścił ci ranę. To nie rana mnie tak wystraszyła. No nic. Lorraine, mam tutaj prowadzić sklep z zaopatrzeniem. Jeśli będziesz potrzebować jedzenia dla koni, zgłoś się do mnie. A jeśli będziesz potrzebowała jakichś ręcznie robionych rzeczy, to zajrzyj do mnie. Zrobiłem torby na siodło, które mogą ci się spodobać. No to do zobaczenia. Okidoki. Czy tu coś jeszcze? Jeszcze ty? Witaj, Lorraine. Mam nadzieję, że dobrze się czujesz po tutejszej, po naszej trudnej podróży. <laughs> Muszę coś zapytać. Wierzysz w pradawne jorwickie legendy? Z całego serca. O Jezu, by mi telefon wypadł. Cieszę się, że tak mówisz. Możemy sporo nauczyć się z opowieści naszych przodków. Dobra. I jeszcze jedna osoba, z tego co widzę. To, tu mamy ten nocleg. Pod namiotem. A. I teraz... O, tam już ktoś sobie leży na tym koniku. Chociaż w sumie on fajnie wygląda. No nie wiem, dobra. Hej Lorraine, dasz wiarę, że tu dotarliśmy? Możemy poznać kraniec dziczy. Ja już zaczęłam robić notatki na temat wyjątkowej flory i fauny tego obszaru. Co myślisz o dzikim lesie? Jestem nim podekscytowana. Ja tak samo, wydaje się, jakby to było przez bez liku możliwości. Rania wspomniała coś o dzikich koniach jorwickich żyjących na tym obszarze. Ciekawe, czy coś, czy jakiegoś zobaczymy. Okej. No, już widzieliśmy. <laughs> Dobra, możemy teraz tam do nich iść i czekam na ten wyścig, wiecie? Bo wiem, że tu ma być jakiś wyścig.
Do zobaczenia, Lorraine. Wcale mnie nie, to nie dziwi, że sobie poradziłaś z dzikim lasem. Okej. Yourself. Mm, czyli mamy to i to chyba... Nie, to nie dostaliśmy. To dostaliśmy. Kontro... Jazda osiem! Wow! No to nieźle. <laughs> Jazda osiem, spoko. Fajnie, że w ogóle dali coś takiego. Dobra, i tu widzę, że to są te wyścigi. I zaraz sobie pojedziemy. Wybaczcie małe cięcie. Musiałam niestety przerwać nagrywanie, ale tutaj badania, obowiąz- obowiązki na posterunku Sekwoi to nie, nie, nie. Słuchajcie, ja chciałam te wyścigi zobaczyć, bo podobno one, one są mega fajne. A gdzie one są? To nie mam pojęcia. O, tu chyba. Dobra, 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 mamy to. Tam to zrobimy później. Na pewno zrobimy to zadanie, ale to później, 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 później. <laughs> Chcę po prostu to zobaczyć teraz. Hej Lorraine, pomożesz mi posprzątać? Teren za nami to nic wielkiego, ale zrobiliśmy z niego arenę jeździecką albo coś na jej kształt. Zrobiliśmy. Okej. Czyli gdzie? Ło, czyli tu chyba generalnie, bo wiecie co, ja czekałam na wyścig, a tu naprawdę trzeba sprzątać coś. Arena jeździecka, czyli kurczę, fajnie by było, gdyby tutaj, wiecie, ogrodzili jakoś ten, fajnie by to wyglądało. Z takimi widokami. Wyobrażacie sobie w realu taką stajnię, ale by była piękna i droga. Na pewno. Dobra, i ostatnie chyba to już jest. Go, go! I tak to miał być odcinek pokazujący nowe konie, no i chyba tylko to. I te zadanka może też tutaj są. E, dzięki, nawet najdrobniejsze zadania strażników potrafią być satysfakcjonujące. Nasza podróż być może już się skończyła, a nie ma obijania się. Podejmij deszczowe wyzwanie! Jest! Właśnie to! Właśnie... O, jakie wysokie przeszkody w ogóle, ale czekałam na to. I deszcz pada! Uuu. O ja, ale fajnie... O kurde, dobra, to jest trudne. Okej, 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 okej. Ale powiem wam, że mega klimatyczny, poz- pozrypywany jest ten lakier. To strasznie fajnie wygląda. Ła! I teraz oj, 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 oj. Ale zwaliłam to. <laughs> Ale mało miejsca tu. O nie, no niby jak miałby to koń przeskoczyć w realu? To będzie wyścig, który naprawdę będzie trzeba robić myk, myk na czas. Już? Koniec. Dobra, jedziemy dalej. Fajnie, że takie coś zrobi. A czemu teraz pada deszcz? Już niech nie pada, już koniec wyścigu. Ale jakby się zmieniała pogoda, to też byłoby fajnie.
Świetnie, mam nadzieję, że ten deszcz za bardzo Cię nie zniechęcił. Okidoki, czyli można to robić. No dobra, całą resztę zadań będziemy robić na następnych odcinkach, a tymczasem to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o mnie. Dajcie znać, czy ten... O właśnie, to jest ten konik z aplikacji. Fajnie, że ktoś go tutaj kupił, przy okazji możemy go zobaczyć. <laughs> Bardzo ładny. Hanna, bardzo dziękujemy, że tutaj przyjechałaś. Śliczny jest. No powiem Wam, że jest inny, nie? Bo wszystkie te mają coś niebieskiego, a on ma coś czerwonego, także no ten jest wyjątkowy, ale powiem Wam, że te Angliki też mnie korcą, także dajcie znać koniecznie, co Wy myślicie na ten temat, czy powinnam kupić któregoś z tych, czy właśnie może Anglika, którego jeszcze nie mam. Czekam na Wasze komentarze, dajcie znać, czy Wy któregoś kupiliście i czy Wam się aktualizacja podoba, no i w ogóle jak Wam się podoba nowy teren. No, także bardzo, bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć!